Teraz.
Udziale pana prezydenta miasta Tadeusza Jędrzejczaka i oczywiście wielu tutaj.
O, ślicznie. A jeszcze serduszko dostanę. I mam dużo serduszek już, tak, kochanie?
Ona jeszcze chce wsypać, bo ona ma całe kieszenie.
Jeszcze? Dobrze.
Tu przyklej, a weź jeszcze pani wsypuj.
Najpierw przyklejamy, a teraz proszę. Ja jeszcze dam serduszka.
Dawaj, wsypujemy wszystkie, bo później idziemy do domu, tak?
Tak? Wszystkie pieniążki.
No, wsypuj pani.
Te nie, te nie, bo to jest inna dwójka. Tutaj o, obok, tu.
W tym roku mamy ponad dwieście sześćdziesiąt wolontariuszy. Zbieramy na ulicach Gorzowa, jak i okolicznych wsi. Tam powiedzmy mamy grupę, która pojechała specjalnie do Kłodawy, Chwalęcic. Zaczęliśmy o godzinie siódmej rano, skończyliśmy wydawać identyfikatory mniej więcej dziesiąta trzydzieści, jedenasta. Do każdej grupy jest przypisany żołnierz. Dla bezpieczeństwa, wiadomo, wizualnie jest tak, że jak zobaczymy kogoś w mundurze, trochę czujemy respekt. I mamy też taki prosty sposób na zawiadomienie o wypadku, czyli jak coś się dzieje, to krzyczymy po prostu. Pieniążki zaczynamy liczyć o godzinie siedemnastej. Mamy grupę zawodowych kasjerek, że tak powiem. Są to kobiety pracujące w banku, które są w stanie zarówno liczyć, jak i rozmawiać. Mamy z nimi współpracę od dziesięciu lat, także są z nami od początku. Wstępne dane będą około dwudziestej drugiej. Mamy ciepłe posiłki dla każdego. Jest grochówka, są pierożki, naleśniczki, co kto lubi. Oczywiście ciepły posiłek, herbata, kawa, no i coś słodkiego, jeśli ktoś lubi. Ciasteczka, cukierki, paluszki.
Jego dzień się skończy tak, że już nie może zjeść kolacji i wpadnie.
Padnie. No. Tu jest oficjalny, najmłodszy, tam jest nieoficjalny.
To serduszko muszę Państwu dać. Oczywiście, że tak. O, tutaj ciężko. I proszę bardzo. I dam jeszcze jedno.
Drugi rok z rzędu mamy pieniążki od pewnego dziecka, który daje w takiej oto puszce. Taka świnka. Yy, Przychodzi ono regularnie. Przez cały rok zbiera grosiczki do niej i razem z rodzicami przychodzi bez identyfikatora. Yy, Daje nam i zawsze co roku piszemy mu, ile zebrał.